Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam was na kolejny odcinek sto Dzieci Challenge! Jej, ja ta Diana tak zasuwa już, że musiałam, wiecie, bardzo szybko to <laughs> mówić. Ale dzień zaczynamy od szkolenia Aqua. Swoje nerwy, jak widzicie, odreagowuje na roślinkach. Bo ona ma jakiś brak równowagi, emocjonalna pustka i tak dalej. I to chyba przez to ma te plamy. Aczkolwiek mm, nadal nie wiem. No ale może odnajdzie tą równowagę w odchwaszczaniu naszych kwiatuszków. A, żebyście się nie zdziwili, Carm- że Carmen trochę inaczej wygląda, ja jej po prostu dałam ciemniejsze brwi. I tak jakoś tak stwierdziłam, ej, fajnie to wygląda. I tak kurczę, nie wiem, jakoś poważniej? No teraz się wściekła, ale... <laughs> Castiel, Castiel, mój drogi, póki pamiętam, wyciągam twoje pamiątkowe zdjęcie, gdzieś je tutaj powieszę i... O, jakie to słodkie! Jest żółta ramka, jest. A, no nie wytrzymam. Jakie słodziaki! I tak sobie będzie wisiało, może gdzieś później będzie wisiało tutaj i reszta naszych dzieciaków też jakieś będzie miało fajne pamiątkowe zdjęcia. Hmm? No dobra, no ale tak, on ma szóstkę. Trzeba by tylko mu znaleźć jakąś robotę, postarzyć go i wyprowadzić oczywiście z jego dziewczyną. Bo, <laughs> no właśnie, to jest też mały problem, bo no dzisiaj urodziny ma Hailey. Hailey okej. Noworodek, spoko. Jutro Markus, też fajnie, bo tylko jeden niemowlak będzie wtedy w rodzinie. Ale we wtorek, za dwa dni, Carmen. Nie, ja do tego nie dopuszczę. Ona będzie miała przynajmniej jeszcze jedno dziecko, zanim się postarzy do dorosłej. Carmen, co ci jest? W ogóle ona tutaj ma... E, dla... A, żałoba, dobra, to teraz rozumiem, że czasami ją rzuca, mimo że nie czuję się aż tak źle. No ale ona tutaj ma pragnienie bagiecz, bajecznie bogata, tak wiecie, wybrałam co, nawet nie czytałam, co tam jest. I no dobra, tu ona chce mieć jeszcze pięć tysięcy więcej na koncie. Nie, raczej nie uda się to nam teraz, ale możemy otworzyć naszą firmę, <laughs> o której praktycznie już zapomniałam. Trzeba będzie jakoś to odnowić, odświeżyć. Może jakieś nowe zabawki, nowy kolor, nowy układ, nie wiem, nie wiem, ale coś, coś będzie trzeba, bo... No nie wiem, nie, nie czuję już po prostu tego w taki sposób, jakbym chciała. Hailey, ja chyba poczekam, aż ona sama wyskoczy z kołyski.
Bo będąc szczerą, podoba mi się bardziej opieka jej nad nią, jak jest tu, niż jak jest tak jak Markus, leżąca, płacząca i ma wpadki z pieluszką. Super, super, Castiel ma tort, dodaj świeczki. I będzie można wtedy zacząć poszukiwania nowego tatusia. Ja dobrze widzę. O nie, on ma trądzik! O nie! Nie, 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 to ja wtedy nie dam mu... O, o. Tylko tak. Użyj płynu do mycia twarzy, zatuszuj trądzik. Bo ja nie chcę ryzykować, że on potem przez całe życie będzie chodził mi z tym trądzikiem. No i od razu lepiej, jaki piękny. I w końcu może stać się dorosły. Jakoś nie wiem, będę miała sentyment do niego taki... Nie wiem. Miał, miał duszę, to na pewno. I uwaga, Castiel. Raz, dwa. Oby nie zły, oby nie zły. Ojej, miłośnik roślin. To jest nowa cecha. Ale fajnie. O, ale on dostanie nadal to wewnętrzny spokój. Roślinki też można, wiecie, bonsai i te sprawy obcinać i tak. O, fajnie. Podejmij karierę. Carmen! A, ona sama od siebie stwierdziła, że będzie malować. Powrót do korzeni. Hmm? Ale to nie byłoby w sumie głupie. By można wybudować kolejne osiedla dla naszych dzieciaków. Co? Jakaś, jakaś nowa kariera? Ja o tym jeszcze nie widziałam. Simowie z tą pracą będą mogli przyjmować klientów na swojej parceli domowej, a także normalnie chodzić do pracy i pracować z domu. Wow. A jest coś z spa? Żeby mógł pracować jako pan w spa? No kurczę, nic takiego nie ma, więc chyba dam mu tą nową karierę, bo tutaj na zdjęciu jest jakiś listek, to niech będzie. To jest naturopata. Aha, nie neuro, tylko naturo. No to tym bardziej. Jak on kocha roślinki, no zobaczymy. Najwyżej sam sobie zmieni tą karierę później. Ostatnie spojrzenie na Castiela. I wyprowadzamy go. I w ten oto sposób zwolniło nam się w końcu jedno miejsce w rodzinie. Zobaczmy, może ktoś przyszedł tutaj do naszej firmy. Nie, kompletnie nikt nie przyszedł. A? Aha, tu są ludzie. O, same kobiety, dzieci. Hmm, hmm. No w sumie mamy jedną nastolatkę w domu. Mogłaby Carmen pójść gdzieś. Ojejku, jejku, zajmuje się śmierdzącym bratem. Mm, a nie ukrywam, takie wiecie, nie ukrywam, że skoro jest ten nowy dodatek, są wróżki. To, tak wiecie, chciałabym mieć córkę albo syna wróżkę.
I gdzie tu ja mam się udać? No chyba tutaj, tutaj są chyba wróżki, tutaj są... Ja nie wiem, dobra, idziemy tutaj. Klub Gwiezdna Pieśń. Coś się na pewno znajdzie. A, i bawialnia się zamknęła. Aha, no okej. <laughs> Okay. Co zarobiła, to zarobiła. Mamy wróżka! Stop! I jakie on ma oczy! No dobra. To, to, to chyba brwi ma za jasne, ale nie jest zły i ma uszy szpiczaste jak chce. Carmen? Ona ma tutaj takie coś. Gdzie to było? O, aura flirtu. Tak, aha. Zarzucasz przynętę. <gasps> Jezu! Aż go odrzuciło! Stop! Idź go przywitaj. Ło, ale tu jest pięknie. Ja! Widzicie ten bar? No prześliczny. Co to są w ogóle za detale wróżkowe? Piękne.
So,
Hayley ma urodziny, okej.
Gaunim Shersha.
Mhm, dobra. Oberon. Oberon Jutrza...
Wanji Nerba.
Co?
Clospa Yarrow.
Dobra. Oberon Jutrzenka. Nawiązanie do dwójeczki Simów.
Aflin Wadeda.
Ale fajnie!
Aragab.
Okej, czy możemy powiedzieć, jak to pięknie wygląda? Ale też, o, czy mama stu dzieci...
Inja Fibna.
A to czasem nie jest jego, dziew jego dziewczyna, jego kobieta? Tytania Jutrzenka. Hmm. Mm. <laughs> Tak, przyszła jego żona. No, przepraszam, Tytania, ale ja oddam. Oddam, nic więcej od niego nie będę chciała. Obiecuję. Aha, i ona po prostu wyleciała.
Okadem.
Nie będzie na to patrzeć. To jest tak złe, tak złe. Ale jak ona tu pięknie wygląda.
Nerba. Clospa Yarrow.
Tak bym chciała, żeby... No, gdzie, gdzie on idzie? Wracając. Tak bym chciała, żeby Carmen mogła być wróżką.
No be Morphy.
Przecież to jest tak piękne.
Gusho Gazi.
I cały dom zrobić w tym stylu. O!
Lamina the Tor.
Ale no niestety matka stu dzieci musi być człowiekiem. On uciekł przed pierwszym pocałunkiem. Jestem tego pewna. Karen, ona też jest ciekawa. Trochę jak Joker, ale nadal fajnie to wygląda. Hmm. Nie ucieknie. <laughs> Aha, i uciekł znowu. No nie! A bo <laughs> Tytania tu wróciła. Dobra, to nie dzwoń po niego. Zabierzemy go ze sobą do domu, bo <laughs> on uciekł, bo jego żona tu przyszła. Okej. Dobra, dobra, ty już jesteś bezpieczny, tylko teraz mi nie ucieknij.
Od razu. Pod prysznic choć chociaż.
Yes.
Mm. Romantyczne, intymność. W ogóle Carmen ma tyle cech, pewność siebie i w ogóle romantyczne, flirciarskie, wszystko.
Taboo. Neeb.
I jedno tylko, że jest rozgniewana i co chwilę ma jakieś wybuchy i <laughs> musi to wyglądać dziwnie. Jak jest pewna siebie, szczęśliwa, a nagle... O, o, o to mi chodziło, to jest nowe bara bara. W powietrzu. Jezus, nie nadążam. No ale o. Przesłodkie, jak oni są tacy malutcy. Ja mogłam to robić wtedy wszędzie, dosłownie, tak jak teraz robię to przed domem. <laughs> No spójrzcie tylko, jak to pięknie wygląda. Mm, to wszystko są tylko i wyłącznie animacje z tego barabara. <laughs> I chłop pogubił tutaj, widzę, pyłek.
Smack.
Zbierz cały magiczny pył. A nie wiadomo, coś czy się czasem nie przyda.
Jessasuna. Uh-huh.
Dobra, od razu tutaj lecimy do łazienki na dworzu, do łazienki od klientów. Zrób test. Czy się udało za pierwszym razem w powietrzu? Udało się? Za pierwszym razem. Oberon, będziesz tatą trzydziestego, dwudziestego trzeciego dziecka. Więc Carmen, jesteś bezpieczna, masz jeszcze dwa dni zapasu. Może, może się uda jeszcze jedno oprócz tego, które masz teraz w brzuchu. Nie róbmy sobie nadziei. <laughs> Ucieszy się?
Say Gedna.
Oni zawsze mają tą minę taką smutną. No ale ucieszył się. <laughs> Oby to była wróżka albo jakiś mały wróżek. Ja chcę, żeby to miało małe skrzydełko. Ojej. Ojej, jakieś... O, już nie, ale coś kolorowego jej latało koło głowy. I jestem smutna, bo towarzystwo niskie. Okej. Coś dziwnego się dzieje z nią, ale jeszcze nie aż tak bardzo, żeby mi to przeszkadzało. A właśnie, bo zapomniałam wam wspomnieć. Na tym o osiedlu Castiel razem ze swoją Rashi mieszkają o tu. Dostali tą y, willę, to mieszkanko. Zostało jeszcze wolne to po środku. Pewnie dla... Chociaż nie, Aqua powinna gdzieś mieszkać, gdzie jest woda, to nad basenu żadnego nie ma. Mm. No a potem są wampirki, które też wolę chyba, żeby nie mieszkały w miejscu, gdzie jest tyle słońca jak tu. Więc pójdą mieszkać razem z swoim bratem. Czy oni w ogóle się znają? A, a. Tylko Carmen zna Jamesa. Będzie trzeba go zaprosić. I najlepiej Damona i Gustawa też, bo to są bracia Carmen, czyli wujkowie, bo chyba zamieszkają z nimi. Przynajmniej wiadomo, że u wujków będą bezpieczni.
A patrząc po ich oceny, no to bardzo prawdopodobne, że za chwilę będą mieli szóstkę. I w następnym odcinku już będą nastolatkami. Świętuj urodziny Sima o imieniu Markus. Tak, Markus podrasta, a Hayley nadal nie wyskoczyła sama z kołyski. Więc przeciągnęłam to dość długo, ale myślę, że jak Markus podrośnie, to, no to już jeśli Hayley nie wyskoczy, to my ją postarzymy. Mamy tort, okej. Hayley widzę, że tam już płacze coś strasznie. To super skuteczna opieka. To jest w ogóle świetne, że można to jednym przyciskiem załatwić wszystkie potrzeby. I synek Mortimera stanie się toddlerem. Raz, dwa, trzy. A, rezolutny. No, pierwsze było niezależne. No trudno. No nos Mortimera ewidentnie się tu przebija. I to bardzo. <laughs> I czas na Hayley. Rachunki, o, fajnie, fajnie, w tym momencie. Ech. Ojej. Dobra, raz, dwa, trzy. A, spokojna. A ojej, dlatego. Eee, wygląda jak mały prosiaczek. O nie. No nic, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeśli podobał wam się ten film, suba na tym kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No nic, to cześć!